Co Kuba Wątor wrzucił?
Nie było żadnej zgody, ja w ogóle nie znałam wtedy tego człowieka. To się działo tak szybko. A, badanie piersi, profilaktyka, tak, nie? Dobrze, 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 nie? Ale co on robi? Ja wtedy byłam bardzo wierząca. Ja nawet nie wiedziałam, że to jest nagrane.
Ciebie
Dlaczego też się na mieście? Byłam bardzo wkurzona. Jeżeli dotknąłem dosyć...
Dobra, kto to jest?
przynajmniej ogłosił tydzień. Sylwester Wardęga odszedł z internetu, tak przynajmniej ogłosił tydzień temu. Stwierdził w takim krótkim filmiku, że odchodzi do lasu szukać szczęścia i spokoju.
Czas, by druid powrócił do swojego lasu.
Problem w tym, że to nie jest odejście, a ucieczka, bo Wardęga ucieka przed zarzutami. Tydzień temu, kilka godzin przed tym, gdy on ogłosił swoje odejście, ja opublikowałem filmik, w którym opowiadam, że dotarłem do kobiety, która występowała w filmie tym, gdzie Wardęga latał po mieście i łapał kobiety za I kobieta ta potwierdziła, że nie było jej zgody na to, żeby Wardęga ją złapał za Ani wcześniej nie było na to zgody, ani później i Wardęga się z nią nie kontaktował. Część internautów miała jednak wątpliwości, bo
Czy musimy to oglądać? No nie wiem, ktoś to wrzucił na czat, a mamy jeszcze stary 10 minut, nie?
nie pokazałem twarzy, nazwiska tej kobiety, ponieważ ona chciała pozostać anonimowa. No to teraz zapraszam na rozmowę z Martą, która także wystąpiła w filmie Bób. Jest z nami dzisiaj Marta Kozłowska, a spotkaliśmy się, Marto, bo poprosiłem cię, byś opowiedziała o tym, jak to 10 lat temu Sylwester Wardęga złapał cię w parku za twoją zgodą.
To jest w ogóle śmieszne, nie? To nie było żadnej zgody, ja w ogóle nie znałam wtedy tego człowieka. Byłam wtedy na spacerze z ówczesnym narzeczonym i też jego
A ja mam ogólnie takie pytanie, bo jakby bezapelacyjne jest to, że posiadam oczy i w momencie, kiedy podesłaliście mi link na Twitter i kliknąłem w ten link, to nie sposób było nie zobaczyć komentarzy, które jakby się przewijają pod tym. I na przykład Mokry Suchar pisze: stary, każdy ma to w chuju, ośmieszasz się jak coś. Albo DZZ pisze: skończ już kurwa XD. Ale masz typie obsesję. Twoja książka naprawdę musi się źle sprzedać, że tak ciągniesz tego Wardęgę. No jakby, no nie ma co mówić, że te komentarze nie są przychylne jakby autorowi tego filmu. I teraz jest pytanie, ludzie tak reagują na ten film dlatego, że nagrał go Kuba Wątor, czy no on rzeczywiście jest kurwa jakiś nieinteresujący? Gdyby ten film nagrał Konopski, komentarze byłyby zupełnie inne. Okej, tak myślicie, tak? Ile można zaciągnąć ten temat? Wiecie, to ja mogę kurwa 17 raz powiedzieć to samo, co ja o tym sądzę, nie? Jakby ten film był zły i obrzydliwy, tylko z drugiej strony, no teraz jest pytanie, nie? Bo w momencie, bo na przykład w prawie jest coś takiego, że jak zrobisz coś źle, to zostajesz za to ukarany w jakiś sposób. Czy to płacisz grzywnę, czy jakieś kurwa te prace społeczne, czy idziesz do więzienia, czy dostajesz wyrok w zawieszeniu i tak dalej, nie? Dostajesz jakąś karę, no i powiedzmy, jak odbębnisz tą karę, to już jakby przepadać i to już, no wiesz, już odpowiedziałem za to, dajcie mi spokój, nie? Tutaj jest pytanie, czy Wardęga poniósł jakąś karę? Na pewno poniósł wizerunkową karę. Czy była dostateczna? No pewnie każdy będzie myślał inaczej, nie? Ale większość osób już chyba wychodzi z założenia, że Wardęga swoje odcierpiał za to i to tyle, nie?
Znajomymi. No i wiesz, to się działo tak szybko. Ja nawet nie
Dobrze by było, żeby pokazali, którą ona była tą dziewczyną na tym filmie, nie?
wiem. Ja nawet nie wiem, co powiedzieć.
Zostańmy przy zgodzie. Nie było zgody przed, ale może była zgoda po, jak już tam złapał cię za i
Nie, nie było. Nie. I później się zapytał, czy to było okej.
tak.
Nie.
Możemy zobaczyć tę scenkę.
Odcinek 111 przesyła.
Zobaczymy.
Nie, to nie było okej. No, odciągam jego rękę w ogóle, typie, co robisz?
Tak.
Ty słyszysz, jak ja mówię? W ogóle...
No właśnie chciałem cię o to zapytać, bo ty
Bo się śmiejemy. Ja, tak.
śmiejesz się. Mówisz, że twój narzeczony zapewne chce dać Wardędze w twarz, ale jednocześnie mówisz to z uśmiechem.
Tak, no totalnie stresowa sytuacja.
Skąd ten...
Bardzo dużo osób reaguje śmiechem w dziwnej i wiesz, takiej sytuacji, no nawet
Opowiedzmy po kolei. On podszedł do was, nie zapytał o zgodę ani o nic, tylko od razu zagadał, że właśnie robi
tak.
No dobra, no jakby ja nie wiem, czy jest to materiał jakiś, który mnie jakoś super interesuje pod tym względem, że <clears throat> no tu jej zada jeszcze 10 razy pytanie, jak się z tym czuła i dlaczego i tak dalej, nie? No nie wiem, ja ogólnie jestem kurwa przeciwko jakiemukolwiek molestowaniu, nie? Nie na przykład w kurwę obrzydzają ludzie, którzy po alkoholu w klubie macają kobiety, nie? To jest kurwa, w kurwę jest to obrzydliwe, nie? Czy na ulicy, czy chodzą, kurwa, próbują jakoś kurwa, poderwać w taki, kurwa, dziwny sposób. Nie wiem, mega jest to obrzydzające. Ja nie wiem, bo to, że Wardęga zrobił źle, to on sam w sumie mówi. To, że ten film był niestosowny, zrobiony dla atencji i tak dalej, to w sumie sam powiedział. Parę razy się trochę minął z prawdą, owszem, co do tych zgód i tak dalej. Albo nie powiedział pełnej prawdy, no ale to też zostało już dobitnie udokumentowane. Sądowo nikt go nie skazał, nikt go raczej nie skaże już za to. I tyle, no. Co mogę więcej powiedzieć?
jakieś badania, tak? I złapał za piersi ciebie tak.
Tak, więc ty szybko analizujesz, nie? Myślisz sobie, wiesz, takie ułamki sekundy, nie? Gdzieś tam, badanie piersi, profilaktyka, tak, nie? Dobrze, dobrze, nie? Ale co on robi w ogóle?
Mhm.
Co on robi? Czemu obcy koleś mnie dotyka przy moim narzeczonym ówczesnym, nie? Ja wtedy byłam bardzo wierząca i bardzo pilnowaliśmy takich rzeczy, nie? I I obcy koleś mnie maca na ulicy?
Mhm.
Rozumiesz to?
No nie, no właśnie nie rozumiem.
Jest po prostu obrzydliwe.
Ale wszyscy myśleli, że ale wszyscy, którzy to oglądali, myśleli, że ta zgoda była, więc może po nagraniu już pogadaliście, on wam wytłumaczył.
Nie, nie było żadnej zgody.
Nie było też po nagraniu, on wam nie wytłumaczył nic?
Nie, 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 nie.
To było tak, jak tu widzimy, że on złapał was za ciebie.
Ja nawet nie wiedziałam, że to jest nagrane. Ja
Ja właśnie też, mnie też zawsze zastanawia jedna kwestia, ale to tak prywatnie, nie? Bo są dziewczyny, które jakby dotkniesz się za pierś czy za dupę, no to z większym dystansem do tego podejdą. Pewnie jakiemuś odłamkowi się to spodoba, ale już abstrahując od tego, że większość kobiet sobie tego nie życzy, to właśnie ona powiedziała, że była bardzo wierząca, nie? No dobra, to wyobraź sobie, że jesteś mega wierzący, czekasz tam z dziewczyną do ślubu, wiesz, czystość i tak dalej, nie mieszkacie ze sobą, czasami się widujecie, a tu jakiś kurwa obcy facet przychodzi i za cysia kurwa łapie bez zgody. Ty nie dotknąłeś, kurwa, jakiś youtuber dotknął, nie? Właśnie to też jest problematyczne pod tym względem, bo jak nie znasz drugiej osoby, to nie wiesz, jakie ona ma przekonania, nie wiem, czy jest wierząca, niewierząca, czy jest rozwiązła seksualnie, czy nie, czy to będzie przeszkadzać. To jest kurwa trochę igranie z losem. Więc no, ja się nawet jak widziałem pierwotnie ten film, to się dziwiłem, że Wardęga podchodzi, bo oczywiście, że łatwiej jest podejść do kobiety, która jest sama, bo po prostu, nie? Ale podejść do grupy osób, gdzie jeszcze są faceci, którzy kurwa, wiesz, faceci często mają coś takiego, o co ty kurwa ten, nie? Więc ja niejednokrotnie słyszałem, jak ktoś się spierdala do drugiego, bo jakiś mężczyzna podszedł zagadać do kobiety, nic jej nie zrobił, przyszedł o coś się zapytać, nie wiem, ją poderwać czy coś, było, ej kurwa, to moja dziewczyna, ej. Więc ja mówię, kurwa, ty, takie mówię, strasznie, strasznie ryzykował to jeszcze w Polsce, że plomby nie wyłapał tam, nie?
nawet...
Aha, nie widziałaś kamer nawet wtedy.
W sensie, ja widziałam gdzieś tam z oddali jakąś kamerę, ale oni to robili chyba w taki sposób, żeby po prostu, żebym się, nie wiem, żeby ja, i co się później dowiedziałam, inne dziewczyny się nie zorientowały. Ty wiesz, że ja nie wiedziałam, że to jest jakaś taka akcja, że on po prostu odwala taki szajs <laughs> na mieście.
Mhm.
Ja się dopiero później dowiedziałam o tym.
Mhm. Dobrze, ale to właśnie, co się stało później? No bo była ta krótka gadka, którą widzimy w filmie, że on tam pyta, czy dostanie wpysk od waszych partnerów, tam jest rozmowa i on odchodzi, potem już nie było, nie rozmawialiście w ogóle i nie kontaktował się z wami po nagraniu?
Tak. Nie.
Ja nie wiem, ja myślę, że chyba, myślę, że stosunek do tego najlepiej mogą zobrazować kobiety, bo jakby ktoś mnie podszedł i mnie złapał za dupę czy za klatkę piersiową, to ja osobiście miałbym to w piździe, czy tam w chuju. Kobiety trochę inaczej do tego podchodzą i wiem, ale jakby podszedł i złapał moją siostrę, mamę, dziewczynę czy coś, to bym dążył do tego, żeby mu zrobić krzywdę po prostu. Więc oczywiste jest to, że ja się nie będę solidaryzował z kobietą, która jest mi obca. Mogę mieć taki, a nie inny pogląd, ale mocniej, no wiesz, Wiesz, o co chodzi, nie? No ale to jest kurwa temat, który jakby został już poruszony 74 razy w ostatnie pół roku.
Ja się dowiedziałam o tym, że wyszedł taki film z taką akcją, bo mi znajomi zaczęli to przesyłać.
Film Konopa coś mówi o mnie, czy co?
I się pytali, dlaczego też się maca na mieście?
Mhm. Aha.
I się pytali,
Mhm.
Proszę usuń moją osobę z tego z Wardęgą, usuń, zaraz ci wytłumaczę. Oka i tak szacun na maksa już usunąłem. W sumie rozumiem czemu usuń, napisałem to w szoku. Nie rozumiem, o co tu chodzi. Co usuń moją osobę z tego z Wardęgą?
dlaczego też się maca na mieście?
Oglądam mecz, no.
Aha.
Wiesz.
I wtedy się dowiedziałaś w ogóle, że ten koleś z tamtej historii to jest taki Sylwester Wardęga
Tak. Tak.
A zaraz sobie
i ten film jest na
Tak.
synchronizujemy, co? Co wy na to?
necie.
Tak, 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 że ten film jest na necie i że po prostu nie jestem jedyna
Bo ty tam nie miałaś nawet zasłoniętej twarzy.
na necie i że po prostu nie jestem
Hej Marta, czy w tym filmiku cieszę się, że po 3 latach odkupujecie takie rzeczy, to wierząc swoje największe zdziwienie pretensje bardzo zabawne, ale nie mam zamiaru po prostu czegoś tam. Wiedzieliśmy, że nas ktoś nagra i byliśmy mega zaskoczeni, że to trafiło do sieci.
jedyna.
Okej.
Bo ty tam nie miałaś nawet zasłoniętej twarzy. Rozumiem, że na to też nie wydałaś zgody w ogóle
Nie, nie, na mój wizerunek absolutnie nie, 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 nie.
na to, żeby wystąpić w jakimś filmie.
A ten film krążył po internecie, rozumiesz, nie? Że tak jakby, a, no.
Krąży do dzisiaj. Mhm.
Więc
I co, dowiedziałaś się?
no bardzo niemiła sytuacja, wiesz, ja miałam wtedy 20 lat, nie?
Mhm.
20 lat. To jesteś już takim młodym dorosłym, nie? Ale trochę nie wiesz, co zrobić z taką sytuacją.
Mhm.
No, ja byłam wkurzona, mówiąc
Kurwa, jaki pressing jest tutaj na realu.
Delikatnie.
delikatnie, nie? Byłam bardzo wkurzona.
Czy przez ten czas próbowałaś na przykład jakoś delikatnie?
Delikatnie,
Jedno pytanie, pamiętasz tą dziewczynę, z którą wtedy byłeś? Czy podałabyś mi do niej kontakt Facebooka albo Instagrama? Ja nie rozumiem, co to jest tutaj.
nie? Byłam bardzo wkurzona.
Czy przez ten czas próbowałaś na przykład jakoś ty się z Wardęgą skontaktować, może żądać usunięcia tego fragmentu, albo właśnie, no, czy on przez te 10 lat jakoś jeszcze się do ciebie odzywał?
Do kogo jest ta wiadomość?
Pisałam do niego bez żadnego odzewu, że
Komentarzu na YouTube. <laughs> No nie, no koleżanko, no to kurwa, no. To już lepiej było mówić, że nie pisałeś do niego, no. Ale pisałem do niego w komentarzu na YouTubie, to kurwa, to naprawdę są nikłe szanse, że ktoś... Ja podejrzewam, że pod tymi swoimi prankami to ma, nie wiem, o, weźmy pierwszy z rzędu. 2300 komentarzy, no.
Stworzenie wideo o Robokocie było dla mnie
To nawet jak tutaj jakiś making of, stary, 2000 komentarzy, to podejrzewam, że wszystkich nie czytał, nie?
proszę o usunięcie mojego wizerunku z tego filmu, nie? Że nie będę mówić w imieniu wszystkich dziewczyn, ale mówię w swoim imieniu, że nie życzę sobie, żeby ten fragment ze mną był tam zawarty.
Mhm. Mhm.
I trzeba być turbo przyjemnym, żeby chwytać takich akcji. Teraz ciężko jest znaleźć dziewczynę, która nie da się macać na prawo i lewo, niż taka, która ci odbyt wyliże w kabinie od kibla. Ale to, że jest ileś kobiet, która domniemanie wyliże ci odbyt w kabinie od kibla, to nie znaczy, kurwa, że ty masz prawo chodzić i molestować kobiety po ulicy. Ja ci mówię szczerze, nie? Zrobiłbyś to, kurwa, komuś z mojej rodziny, to bym ci młotkiem głowę rozpierdolił.
Potrącił cię samochodem, kurwa, albo przejebał ci deską w łeb. I mam to w chuju, nie? Ty byś miał rozjebany łeb. Ja bym posiedział 3 lata i tyle. Ale już ty byś nigdy więcej już, kurwa, żadnej dziewczyny nie dotknął na mieście.
Tak.
Jakim prawem, nie? Nie pamiętam, żebym dostała jakąkolwiek odpowiedź.
Nie uważasz, że gdyby to inna osoba nagrała taki film jak Molesty, to opinia publiczna byłaby inna? Pamiętam, jak była taka sytuacja, że Kawiak nagrał taki film, że kolega chyba dał mu challenge, że ma podejść i klepnąć jakąś laskę w dupę. No to teraz jest pytanie, macanie dziewczyn jest gorsze niż klepanie w dupę? No nie wiem, no jakby tylko po prostu to jedyną analogię jest. Chyba to u Konopa gdzieś widziałem. A jaka była opinia publiczna odnośnie tego? No moja opinia była taka sama, kurwa, że jest jebanym oblechem.
Nie?
Mhm. Okej, to dlaczego po 10 latach od tej sprawy zgodziłaś się opowiedzieć? Dlaczego dopiero po 10 latach?
Wiesz co? Wydaje mi się, że masz, że jeżeli coś się dzieje złego w twoim
Ja też bym się dał zmolestować Wardędze. Ale tylko i wyłącznie jakbym mógł dotknąć tutaj, tak go gładzić po bródce. To on by mnie tutaj mógł dotykać, bo... Oh. <clears throat> Sorry, rozmarzyłem się.
życiu, to zawsze masz ochotę, żeby sprawiedliwości stało się zadość, a nie do końca masz też, nie do końca ja miałam też przestrzeń i możliwości do tego, żeby gdzieś tej sprawiedliwość wtedy dociągnąć do końca, bo tak naprawdę jesteś sama w jakiejś sytuacji, dotknęła ona ciebie i co masz teraz, wiesz, masz się sądzić, to kosztuje, wiesz, masz, wiesz, co masz zrobić? Jesteś małym człowiekiem w
Aha, jedna rzecz, jak ktoś będzie spoilerował wynik, bo ma na przykład do przodu, to dostaje permabana, nie? To z góry mówię.
internecie pośród, wiesz, wielu innych, no tak jak się okazuje, znanych <laughs> osób, jak Wardęga.
Mhm. A co by się musiało stać, żebyś ty właśnie poczuła, że sprawiedliwości dla ciebie stało się zadość?
Wiesz co, ja najchętniej bym się chciała, żeby on w twarz mnie przeprosił, po prostu spotkał się ze mną w cztery oczy, albo przynajmniej może nagrał jakiś film przepraszający z imienia po kolei każdą dziewczynę, nie tylko mnie, tak naprawdę każdą dziewczynę, nie?
Mam pay-per-view premium.
I żeby przyznał się do błędu, żeby po prostu powiedział prawdę.
Zaraz zrobimy synchro.
Nie wiem, w sensie wierzę w to, że ludzie się mogą zmieniać. Minęło 10 lat, ta zmiana u pana W nie <laughs> zaszła, więc może by się ogarnął, może by się trochę zrehabilitował, nie? Że jednak, żeby po prostu powiedział, że zrobił coś bardzo głupiego i że szczerze przeprasza za to.
Już to mu powiedział w sumie. No to w sumie powiedział, no.
No ale to on już przepraszał, mówił, że przeprasza wszystkie dziewczyny za to, bo ten film był głupi.
No ale to, wiesz, tak, uważam, że to za mało.
To za mało? Mhm.
Jeżeli dotknął mnie osobiście, to
Kurwa, mógłby... Wardęga też chyba kiedyś miał taką aferę, że on nagrał niby takiego pranka chyba, że jakimś kamerą, czy jakimś telefonem Zaglądał kobiecie pod sukienkę, kurwa, czy coś takiego było, nie? Kurwa, to lata temu też było. Wardęga powinien zrobić jedną rzecz, nawet jak tego nie czuje, żeby zamknąć im wszystkich mordy. Nie wiem, niech się zaangażuje w jakąś, kurwa, akcję społeczną przeciwko molestowaniu kobiet i tyle, no. Może tam wesprze jakąś fundację, coś tam, nie wiem, jakieś warsztaty może poprowadzi, przyzna się do swoich błędów i tyle, nie? To nie on był? Aha, okej. A to sorry? Czekaj. Wardęga, skandal. O, to chyba nie znajdę. Z jaką firmą to było? Reklama LG. O! To znalazłem, pierwszy link. LG przeprasza za seksizm w reklamie, Wardęga nadal gra zboczeńca. No to coś takiego tutaj było, nie chce mi się tego czytać. Więc no, wiesz, o co chodzi.
Powinien osobiście mnie przeprosić.
Czy myślałaś o tym, żeby jakieś kroki prawne wyciągać?
Trochę jest to trudne, nie? Bo to jest bardzo dużo zachodu i
Ja nie jestem tak jakby, nie czuję jakiejś mega awersji do Wardęgi przez to, że nagrał tego typu film, ale tak jak mówię, nie? Większą bym na pewno czuł i miałbym mu za złe, jakby to dotknęło kogoś, kogo znam. Nie będę pierdolił. Ja uważam, że też masę zjebanych filmów wrzuciłem do internetu i to tyle, nie? Na pewno trochę próbował sobie umniejszyć. Ja myślę, że jakby od początku, na przykład jak była drama z w ogóle Poland, by powiedział wszystko tak jak się sprawy mają, a nie takie, wiesz, takie półprawdy, to teraz już by nikt tego do końca nie wyciągnął, nie? No bo było to, wiesz, parę lat temu, tylko że on tam nie powiedział, coś tam z tymi zgodami jest, że... Wtedy powiedział, kurwa, nagrałem zjebany film, kurwa, mega przepraszam, jak ktoś się czuje, kurwa, pokrzywdzony, niech do mnie napisze, zobaczymy, co możemy z tym zrobić. Niektóre kobiety nie mają nic do mnie, nie mają mi za złe, tak jak pokazał tam, że z jakąś ma kontakt i o serialach se gadają. Tylko chyba trochę ego mu nie pozwoliło wtedy tak wyciąć tej sytuacji, bo musiałby też jakby wziąć trochę na barki, a w momencie, kiedy miał dramę w tamtym momencie z tymi z w ogóle Poland, no to nie było mu to na rękę, nie? I to chyba był ten problem, bo gdyby raz jakby, raz a dobrze to wtedy zrobił, to teraz wątory nie miałyby co publikować w tym temacie. Bo oni mu nie zarzucają tego, że on się nigdy do tego nie odniósł, tylko że tam trochę poprzeinaczał albo że nie powiedział całej prawdy, nie?
trzeba też mieć jakąś pomoc w tym i... Ale myślę, że jeżeli się znajdzie więcej dziewczyn,
Ale to były trochę inne czasy, kiedy rzucenie czegoś takiego do internetu nie było szokujące. Ale było złe. Nie było szokujące, owszem, ale było złe. To jest analogicznie jak ja, kurwa, dzwoniłem po ludziach. Czy to było szokujące na tamte czasy? Nie, ale było złe. I to chyba też jest spoko, że po czasie świadomość ludzka trochę Trochę wzrosła w tym temacie. Myślę, że nad niektórymi kwestiami nadal jesteśmy przewrażliwieni i jesteśmy przewrażliwieni w wielu tematach, ale ma to też jakieś pozytywne aspekty, nie? Tylko boję się trochę, że popadniemy koniec końców ze skrajności w skrajność, bo tak jak kiedyś można było wszystko i to było złe, to teraz nie można nic i to też jest złe. Po prostu, nie? Dzwonisz tylko zabić nie łapałeś? No nie, no i ja też nigdy, kurwa, niczyjej twarzy do internetu tak jakby z tych osób nie wstawiłem. Więc one się mogły poczuć źle tak prywatnie dla siebie, jeśli się poczuły źle, ale nikt w internecie nie wiedział, że to jest, nie wiem, Marta, Karolina, Tomasz, Sylwester czy Sergiusz, nie? Więc nie miały ten, bo nie było jak zlokalizować tych osób.
Z tego filmu.
No mamy już dwie w sumie z tobą.
Tak, to może byśmy złożyły jakiś pozew grupowy, czy coś takiego.
Mhm.
Nie wiem, po prostu to nie może być tak, że takie czyny są bezkarne, bo to pokazuje przede wszystkim też młodym ludziom, nie? Że taki film może sobie krążyć po sieci, że może być wyśmiewany, że wiesz, że po prostu, że kobieta może być co, traktowana w sposób właśnie taki, nie?
Co tam Guardiola?
Przedmiotowy. Mm.
Przedmiotowo, tak? Nie?
Mm.
Absurdalne. Absurdalne.
No, też za Wardęgą jakby nie stoją w tym temacie i to też jest jego duży minus, nie stoi też taka ta fascynacja pornografią, OnlyFansami, nagością. No nie bez bo wiesz, bo on nie jest wyrolem, bo nagrał ten film, tylko on jest wyrolem i nagrał ten film. Na takiej zasadzie, nie? To jest właśnie jego ten. Bo gdyby on robił takie kampanie społeczne, nie wiem, 10 takich zrobił, jedna by mu chujowo wyszła, to ludzie by machnęli na to ręką, ale też to potęguje to, że wiesz, on o tych OnlyFansach mówi, o tej pornografii, o tych jakichś i tak dalej, nie?
Podsumowując, co sądzisz o całej tej historii? Czy ona jakoś wpłynęła na twoje życie? No i co, może chcesz coś jeszcze właśnie przekazać Wardędze?
Na pewno zapamiętałam tę sytuację, bo po 10 latach rozmawiamy o niej, a ja pamiętam, jaka była temperatura tego dnia i jaka była pogoda. Czułam się bardzo źle z tym. Czułam się taka, wiesz, taka jakaś taka brudna i taka, że jak ja mogłam pozwolić na to, żeby ktoś mnie dotknął w taki sposób, wiesz, że na siebie brałam te
No.
Mhm.
wszystkie rzeczy, nie?
Obwiniałaś się za to.
Obwiniałam się za to, no. Obwiniałam się też za to. Dosyć trudne chyba to jest. Możesz powtórzyć pytanie?
Możemy też na tym skończyć.
Mhm.
No, co sądzisz dziś o Wardędze i o tym wszystkim? O jego odejściu z internetu. Tak podsumowując.
Wiesz co, no myślę, że z internetu można sobie odejść, ale z życia sobie, dopóki <laughs> jesteś tutaj na tej ziemi, to sobie nie odejdziesz, nie? I serio zastanawiam się, Sylwester, że nie jest ci głupio, że wiele osób, wiele kobiet skrzywdziłeś i tak po prostu sobie rzucasz w eter, że przepraszasz, albo że teraz odchodzisz z internetu.
Ale dośrodkowali ładnie.
W ogóle, co to znaczy? W ogóle nie rozumiem takiej sytuacji. Bardzo bym chciała, żebyś przeprosił, żebyś się przyznał, żebyś powiedział prawdę. Powiedział prawdę po prostu.
Dzięki.
Dzięki.
Czy ktoś jeszcze ma wątpliwości? Game over, Wardęga. Przeproś i dopiero wtedy odejdź.
No i to tyle, nie? No kurwa, no. 17 raz nie będę dzielił tego samego włosa na 4.